Dobry wieczór Państwu. Marta Kielczyk, witam w tym uroczystym dniu, który od wieków w tradycji chrześcijańskiej zaczyna się nabożeństwem i odwiedzaniem bożonarodzeniowych szopek. Panoramy To radosne święta dla dzieci w Zambii. W tym kraju, w samym centrum Afryki, udało się otworzyć szkołę podstawową na terenie Polskiej Misji Katolickiej. Pieniądze na budowę przekazał polskie MSZ. Będzie się tam uczyć około 800 dzieci z okolicznych wiosek. To jednak kropla w morzu potrzeb. Radosław Masłowski.
It might be a cow, a dog, or a human figure.
To krowa zrobiona przez dzieci. Po prostu jeśli chcesz mieć zabawkę, musisz sobie ją zrobić.
You have to make from clay.
Patrick Walubema, dyrektor szkoły podstawowej w Kantupu, wie, że tutejsze dzieci nie mają łatwego dzieciństwa, dlatego cieszy się z każdej rzeczy, która sprawia im radość.
Even boys can.
Powód do radości jest. Po kilku miesiącach wytężonej pracy udało się zbudować boisko piłkarskie. To jedyny taki obiekt w promieniu 200 kilometrów.
Girls do play football.
Dziewczęta i chłopcy będą mogli tu grać w piłkę.
There's girls soccer.
Wprawdzie jeszcze jej nie mamy, ale to kwestia czasu.
This is the pitch that we use.
Czas w Afryce to słowo klucz. Tu nikt się nie spieszy. Życie upływa w rytmie słońca. To słońce wyznacza czas. Zambia nie jest zbyt popularna i znana w Polsce, a szkoda. Ten położony w samym sercu Afryki kraj ma z Polską wiele wspólnego. To centrum afrykańskiego katolicyzmu, który narodził się tu, w Mpunde. Misję w Mpunde założył w 1960 roku ówczesny arcybiskup Lusaki ksiądz Adam Kozłowiecki. Dziś to jeden z najbardziej znanych ośrodków katolickich w Afryce. Ma swój szpital, internat dla dziewcząt i 5 szkół podstawowych.
Siani banduna, bacilolo.
Ksiądz Jan Krzysztoń, który pracuje tu od 1987 roku, mówi, że na początku wcale nie było kolorowo.
Nie było żadnych łóżek, nie? Szafa to były wbite gwoździe w ścianę i wiadomo, jak jeden gwoźdź się wyciąga, jeden uczeń odchodzi, drugi i ten gwoźdź zabiera ze sobą, drugi wbija.
Dziś to już mały kombinat. Z udziałem Polskiego Centrum Pomocy Międzynarodowej udało się wybudować kolejną szkołę, ale to wciąż mało. W ubiegłym roku z braku miejsc nie przyjęto kilkuset dzieci.
Projekt zakładał zakup mebli, czyli prostych mebli, stoły, krzesła dla dzieci.
Centrum misji to oczywiście kościół. Przychodzą tu ludzie mieszkający nawet w wioskach oddalonych o kilkanaście kilometrów.
Imiata, nemiata.
Msza nieco inna niż w Polsce. Tradycja katolicka przeplata się tu z miejscową tradycją. I pewnie dzięki temu takie to piękne. Radosław Masłowski, Panorama.